Witam wszystkich w kolejnym odcinku Driver San Francisco. Tym razem nie witamy się Dodge'em. Tym wiecie, którym Dodge'em. Kurde, mam zaćmienie głosu. Tyt! Monaco. Tylko tym razem witamy się McLarenem M P cztery. Te, tym razem witamy się niczym. zero pięć rozbity samochód przy drodze. Gdzie? Już jadę. Widzę McLarena M P cztery. Yy, widzę McLarena M P cztery rozbitego. Osłaniam go przed, przed kolizją jakby, żeby ten człowiek nie ucierpiał w środku. Niech przyjedzie policja jak najszybciej. O, jedzie ktoś, osłaniam McLarena. No pamiętajcie, o! O nie, policja! Ale duży jej. My żyjemy na ta strzał. My żyjemy, wow. O, widzicie? Sprawa załatwiona, jadę dalej. Oczywiście mam taki badziewny samochód, że jedzie sto piętnaście na godzinę. To tyle jedzie... <coughs> O tyle jedzie Camaro S S stare. Wbije się w róg tego... Co się stało, szefie? Pomocy! Samochód mi się rozbił. Pomocy! Ratunku! Samochód mi się rozbił. Żartuję. O, tutaj spoiler. U, eleganck, elegancja Francja. Normalnie. Taka elegancja. I oczywiście standardzik, że to trzeba się wbić w ciężarówkę, bo to odcinek z crash testów. Tak, to jest odcinek z crash testów. Tak więc teraz dopiero zaczynamy odcinek z crash testów. Eee, poczekajcie, bo ja muszę wiadomość odebrać, która jest na Messengerze. Eee, nie. Czyżbym nie umiał wstawić pranie? Dobra, musimy nowe wziąć zgodnie z regułą. Bo taka jest reguła. Najpierw G X L R.
Oczywiście będzie crash test z ciężaru. Dobra. Zasobówkami podjąłem decyzję. A co tu się z... O kurde. Pierwszy crash test porządny to będzie crash test Giulietty. Przeprowadzony. O kurde, o kurde, o kurde. Za... No nie, no bez jaj, dobra. O, tutaj mam Giuliettę nową. To będzie oczywiście Camaro S S. Wow. Ja? Czy Monaco? Ja. Ja mam większą wrażenie. Reguła, że ten, który przywali, to dostał. Że nie, no to... Ładnie się, ładnie się spisuje w crash testach. Patrzcie i BUM! O kurde. Tutaj to może być lekki problem. Niszczymy wszystkich. O nie, tego nie. Tego nie zniszczę. BUM! I się wgniotło wszystko. Przyznaj. O, prawie się na dach wywróciłem. Mogłem w tą skr-, a nie w tą to by mi ten, y, to by... Fajne jest to, że możecie w powietrzu sterować. Pra-, prawie możecie sterować w powietrzu auto. Wam leci, na przykład na prawie na bok, to odegniecie kierownicę w tą i już wam ten. I już wam yy, przestaje. Wow, wow.
Should have seen that coming a long way down the line.
Pięknie pana prosi. Jeszcze autobus. O ty nie, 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 nie. Co jego wina? To jest już bezużyteczne.
Nice car. Let's ride. I said yes, darling. You're smart.
O ja. Aż mu blacha odpadła. Patrz. Wezmę tam sobie go.
You like that, Pumpkin? You are a spiteful woman.
Patrzcie, jak mamy. Kurde, musiało zniknąć.
Honey, this is not a game. Ooh, damn it. Sorry. Oh, now you're sorry.
Serio, to ja mogę na tym skoczyć? A to jest to. A to ja nie wiedziałem.
You see, my darling, this is what our
<laughs> Masakra. Wow. Kamil Smith. Crash Test Camaro S S. A bierzemy sobie Giuliettę. Giuliettę, wiem jak się czyta.
That's the chassis.
Boom! Dobra, żartuję z tym crash testami. Bierzemy sobie samochód i jedziemy. Tu Giulietta. Ja już wiem, co ja sobie wezmę. Nie, tylko nie. Jest. Uj, uj, jedziemy. Pol policja. Proszę się... Nie policja. To nie policja, wodnisty. To jest ambulans.
Oczywiście to standardzik, że musimy to auto rozwalić. O kurde. Zarysowałeś mi, masz problem wielki. Wow. Bandu. O nie! Zacząłeś z karetką. Jeszcze mu... Jeszcze mu tył skraszuję. Bum! Bum! Nie dojadę tym. Przepraszam was za to, ale no. Machnąłem dłonią w kamerkę po prostu. Bum! Bum! Nie dojadę. Chociaż są szanse. Nie, nie dojadę. O kurde, kurde, nie, dojadę. Jak do... Uff. Nie, dojadę, dojadę. O. Kurde. Jet Train. Unio maszyna glass. Every hama, hama, hama. Tary tu se schao, tary tu se schao, tary tu se schao i tary tu se schao. Kurde no. Jemy rosół skóry i schabowe, zdaj kapotę i usiądź przy wannie. Zobacz sam, jaki pan Dobron jest dobry. Dzisiaj nie ma już pomidorowej. Jemy rosół skóry i schabowe. Zdaj kapotę i usiądź przy stole. Zobacz sam, jaką dobrą masz żonę. Dzisiaj nie. Już G E E M C, czyli najlepszej K. Na świecie. Zdaj kapotę i usiądź przy wodziu.
Co to jest w ogóle? Co? A. Przecież to robiłem. Ja nie muszę tego robić. Dobra. Quit. Yes. Dobra, także yy, żegnajcie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Żegnam was. Wodnisty kropka p l. Do widzenia.